To oferma nie żołnierz. Sensacyjna relacja o Hitlerze i jego towarzysza broni. Witajcie w kolejnym odcinku Ilustrowanego Kanału Codziennego, kanału, na którym prezentujemy najciekawsze newsy sprzed wieku. Dziś sprawdzamy, o czym czytali Polacy trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a więc dokładnie osiemdziesiąt trzy lata temu. Francja w stanie wojny z Niemcami. Ambasador francuski w Berlinie przyjęty był dziś przez Ribbentropa, ministra spraw zagranicznych Rzeszy, któremu zakomunikował, że rząd francuski od dnia dzisiejszego zmuszony jest wypełnić zobowiązania przyjęte w stosunku do rządu polskiego, które są znane rządowi niemieckiemu. Orędzie króla Jerzego szóstego. Jego królewska mość wygłosił orędzie przed mikrofonem połączonych radiostacji angielskich, podając powody, dla których Wielka Brytania zdecydowała się wystąpić do wojny przeciwko Niemcom. W orędziu jego królewska mość powiedział między innymi: Po raz drugi w życiu wielu z nas ma wziąć udział w wojnie. Próbowaliśmy znaleźć rozwiązanie konfliktu z tymi, którzy są naszymi wrogami. Walczyć będziemy o to, co uważamy za sprawiedliwe i niezależne od ofiar, jakie sprawie naszej złożyć będziemy musieli. Musimy zniszczyć narodowy socjalizm. Znamienne oświadczenie przywódcy opozycji angielskiej. Lider opozycji angielskiej Greenwood wygłosił żywo oklaskiwane przemówienie, które zakończył słowami: Stajemy obok Polski i kochamy ją. Nie opuścimy jej nigdy. Pozdrawiamy ją jak przyjaciela, przy którym walczyć będziemy aż do ostatku, do zawarcia zwycięskiego pokoju. Mówimy Polsce, serca nasze są z tobą i wszystkie siły nasze są z tobą. Musimy zniszczyć narodowy socjalizm. To oferma nie żołnierz. Sensacyjna relacja o Hitlerze i jego towarzysza broni. Współpracownik Polskiej Agencji Agrarnej rozmawiał z Anastazym Pozorskim, który przez pewien czas służył razem z obecnym kanclerzem Hitlerem w wojsku. Proszę pana, zaczął pan Pozorski, znałem dobrze Hitlera. Pamiętam go sobie i co ważniejsze, i on również mnie na pewno dobrze pamięta. Nic w tym dziwnego zresztą, śmieje się, bo byłem przecież jego przełożonym. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został przydzielony do taborów artylerii siódmej Armii Ruprechta Bawarskiego. Było to po opuszczeniu szpitala przez Hitlera. Był wtedy w stopniu kaprala. Nie chciało mu się pracować i dość często byłem zmuszony przyprowadzać go do równowagi. Niekiedy zachowywał się tak, jak gdyby przed chwilą odbył uciążliwą podróż międzyplanetarną, z Księżyca czy też z Marsa. Bieliznę, którą się opiekował, porozkradali mu. Owies, który powinien wystarczyć na trzy dni, rozdał w jednym dniu. W ogóle była to skończona oferma. A teraz czas na retroreklamę. Odbiór komunikatów obrony przeciwlotniczej bez prądu elektrycznego i baterii zapewni każdemu aparat detektorowy Detefon do nabycia w salonie demonstracyjnym Państwowych Zakładów Tele i Radiotechnicznych. Jeśli zaciekawił Was odcinek, subskrybujcie nas, klikajcie w dzwonek, żeby być na bieżąco i obejrzyjcie inne odcinki. Widzimy się codziennie o dziewiętnastej. Pozdrawiam!